Dzień dobry. Przez dwadzieścia cztery miesiące realizowaliśmy projekt finansowany ze środków Unii Europejskiej. Projekt dotyczył wpływu pakietu mobilności na pracowników sektora transportu.
Como objetivo fundamental contribuir la implementación principios clave
Celem głównym tego projektu było wsparcie implementacji głównych zasad dotyczących delegowania pracowników z sektora transportu drogowego.
carretera y de la
Jednocześnie chcieliśmy przeanalizować przepisy nowych dyrektyw dotyczących tej grupy zawodowej i wspomnianych przepisów.
desplazamiento colectivo de profesionales. Participaron organizaciones de Croacia, Polonia,
To jest projekt, w którym uczestniczyły organizacje z Chorwacji, Polski, Włoch, Grecji i Norwegii.
Grecia y Noruega. Me gustaría que se presentase usted misma y
Bardzo Panią proszę, żeby się Pani przedstawiła i powiedziała nam, jaką organizację reprezentuje w ramach tego projektu.
Pozdrav svima, ja
Dzień dobry wszystkim, ja jestem Iva Tolić-Mandić, ja jestem współpracownik w Instytucie Rozwoju do Spraw Międzynarodowych.
suradnik Hrvatske.
Jesteśmy instytutem naukowym, który zajmuje się interdyscyplinarnymi tematami i jednym z nich to są stosunki przemysłowe i dlatego bierzemy udział w tym projekcie.
Odnosi.
Muchas gracias y, y bienvenida.
Bardzo dziękuję i serdecznie Panią witam.
El desarrollo del proyecto, consorcio ha tenido
W trakcie realizacji tego projektu każdy z partnerów wykonał czy przeprowadził fazę badawczą.
una fase de
W ramach tej fazy analizowana była implementacja dyrektyw dotyczących delegowania pracowników właśnie w transporcie drogowym.
la normativas sobre el norma en el sector del transporte en Croacia. Quería preguntarnos resultados esta
Chodziło o analizę sytuacji w waszych krajach. Czy można Pani powiedzieć, jakie wyniki udało się ustalić po tej fazie badawczej w Chorwacji?
Tako je, znači mi smo proveli istraživanje
Tak, my y, przeprowadziliśmy badanie w chorwackich przedsiębiorstwach i wśród pracowników i na ile oni znają przepisy i
poslodavaca relevantnih na zapravo
pokaza- okazało się, że wielu pracowników nie wie o przepisów i nie zna przepisów, nie wiedzą nawet, że istnieją takie przepisy, a osiemdziesiąt pięć procent pracowników nie zna przepisów krajowych.
dok većina poslodavaca
Z drugiej strony większość pracodawców powiedziała, że znają przepisy związane z sektorem transportowym.
jednu
Natomiast kiedy pytaliśmy ich o konkretne odpowiedzi, to okazało się, że nie mają takiej wiedzy, jaką uważają, że mają.
upoznati.
Estamos refiriéndonos al paquete de movilidad de la Unión Europea.
Rozmawiamy o pakiecie mobilności Unii Europejskiej.
De explicar
Być może dobrym pomysłem będzie wyjaśnienie, na czym polega ten pakiet mobilności i jakie są jego główne cele.
pretende garantizar el mismo de la Unión Europea.
Co miał zagwarantować pakiet mobilności w całej Unii Europejskiej. Czy może nam Pani to wyjaśnić?
Naravno. Znači, mobilnosti stupio je na snagu
Oczywiście pakiet mobilności wszedł w życie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i miał regulować transport drogowy.
prometa. Tri osnovna pravila:
To są trzy główne zasady, to jest kabotaż i cross-trade.
i odmora
Tu jest czas pracy i odpoczynku i inne warunki pracy pracowników delegowanych.
Cilj uredbe je se radi
I celem jest zapewnienie dobrych warunków pracy i warunków dla, warunków dla przedsiębiorstw i zapewnienie dobrej konkurencji.
natjecanje među poslovnim. Odgovor.
Tutaj chodzi o osiągnięcie właściwego sektora transportu.
Eh, por sus palabras entiendo entonces que el paquete de movilidad tiene objetivo: garantizar por un lado condiciones de trabajo, mejores
Z tego, co Pani mówi, wnioskuję, że pakiet mobilności ma różne cele. Po pierwsze, poprawa warunków pracy pracowników sektora transportu drogowego w Europie, ale jednocześnie pakiet mobilności ma sprzyjać uczciwej konkurencji firm transportowych w Europie.
del sector transporte carretera, favorecer el transporte. ¿Cree usted que están cumpliendo
Czy myśli Pani, że te cele są realizowane w Pani kraju?
que aplicando correctamente las directivas que componen el paquete?
I czy w sposób właściwy realizowane są przepisy dyrektyw?
Pa uredba
Jeżeli chodzi o rozporządzenie pakietu mobilności, zostało to implementowane czy transponowane do chorwackich przepisów.
o radnom vremenu je pravo svakako u Hrvatskoj tome da se
Także w Chorwacji pracujemy nad tym, żeby pakiet mobilności został wdrożony i przestrzegany w Chorwacji.
i u Hrvatskoj.
Una de las novedades más importantes de este paquete de movilidad es la definición del concepto de trabajador desplazado, que algo del que teníamos
Jedną z najważniejszych nowości tego pakietu mobilności jest definicja pracownika delegowanego. Ta definicja jest inna niż definicja, która pojawiała się we wcześniejszych przepisach, które obowiązywały od roku dwa tysiące szesnastego.
normativa dieciséis. Concepto de trabajador desplazado
Na czym polega ta nowa definicja? Jak w tym momencie rozumiany jest pracownik delegowany w kontekście transportu drogowego?
¿qué elementos podemos examinar para definir si este trabajador
Jakie elementy wpływają na to, czy dany pracownik jest pracownikiem delegowanym, czy też nie?
o no es?
Tako je, nova definicija
Nowa definicja pracownika delegowanego mówi, że kierowca jest delegowany, jak wykonuje kabotaż lub międzynarodowy transport.
granični u državi članici to mogu biti cross-trade operacije,
To mogą być operacje cross-trade, może to być przejazd przez dwa kraje członkowskie albo kabotaż, czyli transport krajowy w imieniu innych, którzy, który odbywa się w, in, w innym kraju członkowskim.
odnosno nacionalni na privremeno drugi obavljamo članica domaćina da obavlja prijevoznik koji je osnovan u državi.
I ten transport wykonuje przewoźnik z innego kraju członkowskiego, także uważa się, że jest delegowany na początku transportu i na końcu transportu.
Smatra se da je operacije ako je dio ili kabotaža.
Continuando con el análisis de estas eh, novedades, de estas definiciones de
Kontynuując analizę tych nowości, które pojawiają się w pakiecie mobilności, które dotyczą kierowców ciężarówek delegowanych w Europie.
eh, carreteras, el paquete de movilidad incorpora también de manera específica el establecimiento de garantías en el país de acogida ser proporcionadas por el trabajador
Chcę powiedzieć, że pakiet mobilności mówi o pewnych gwarancjach, które muszą zostać zapewnione pracownikowi w kraju docelowym.
consiste en estas garantías y sobre fundamentalmente
To jest obowiązek jego pracodawcy. Na czym te gwarancje polegają i o co tutaj dokładnie chodzi?
Tako je, znači poslodavac kada upućuje mora njima
Także pracodawca, który deleguje pracowników, musi im zapewnić takie same warunki zatrudnienia, które są, obowiązują w kraju wysyłającym i w kraju przyjmującym, czy to na podstawie układów zbiorowych.
domaćinu, temelju zakonodavstva i temelju nekih kolektivnih a to se odnosi na
I tutaj, jeżeli chodzi, mówi, mówimy o okresie pracy, okresie odpoczynku, mówimy o wynagrodzeniu, także należy tutaj włączyć wszystkie elementy, które są gwarantowane przez prawo.
radno vrijeme, sve socijalnim pravima. Sigurnost na radu,
Należy również zapewnić bezpieczeństwo i higienę pra- pracy.
i mlađe
Również należy zapewnić odpowiednie warunki pracy dla młodych osób, dla kobiet w ciąży.
ženama i muškarcima, na rad ženama domaćica,
Również trzeba zapewnić odpowiednie zakwaterowanie pracownikom, kiedy musi pracodawca zagwarantować taki, takie zakwaterowanie.
Isto tako pokrivanje pokrivanje troškova
Należy również pokryć koszty transportu, przewozu, czy też zakwaterowania i konserwacji pojazdu, jeżeli jest to wymagane w czasie trasy.
da direktiva uvodi uvjeti bolje podrijetla.
I nowa dyrektywa wprowadza, że jeżeli te warunki pracy są lepsze w kraju pochodzenia niż w kraju docelowym, to musi te warunki zapewnić, te lepsze warunki.
Jednu odredbu poslodavac temelju razdoblja upućivanja. Zapravo direktiva jako
Także ta dyrektywa jest bardziej korzystna dla pracowników delegowanych.
Siguiendo con estas garantías, eh,
Będziemy dalej rozmawiać o gwarancjach dla pracowników delegowanych.
reglamentos, también relacionados con el tiempo de descanso, con el tiempo de conducción, aspectos
Uregulowano również w nowych przepisach czas, kwestie dotyczące czasu pracy, czasu odpoczynków i również kwestie dotyczące użycia tachografu przy przekraczaniu granic.
para la utilización del tacógrafo en el ¿En qué consisten estas novedades?
Czy może nam Pani wyjaśnić, na czym polegają te nowe rozwiązania? Przede wszystkim chodzi mi o kwestię użycia tachografu w momencie przekraczania granicy.
I tako je, znači vozači su dužni koristiti
Tak. Kierowcy muszą używać tachografów zawsze, kiedy przekraczają granicę kraju członkowskiego i od pierwszego stycznia dwa tysiące
granice dvadeset pete registracijom usluga. To znači
piątego są, związa- są nowe przepisy, jeżeli chodzi o rejestrację usług i tutaj tachograf musi rejestrować również działania związane z załadunkiem, rozładunkiem,
da se i tako tovara, održavanja i administrativne.
konserwacja pojazdu i czynności administracyjne na cle.
Također, tu se i razdoblje koje
Tutaj są również, mówimy o okresach, kiedy pojazd znajduje się na promie czy też na
vozač prati svoje vozilo na razdoblja minuta vožnju,
pociągu. Mówimy również o odp- czasie odpoczynku czterdzieści pięć minut na dziewięć godzin i również o tygodniowych odpoczynkach, tak żeby każdy kierowca miał taki tygodniowy odpoczynek i mógł wrócić do domu.
prometa, mogao vratiti odmor.
El paquete de movilidad también ha modificado las normas de notificación, son aquellas documentaciones, aquellas obligaciones
W pakiecie mobilności zmienione są również zasady dotyczące zgłaszania pewnych elementów związanych z delegowaniem. Chodzi o obowiązki pracodawcy, który deleguje swojego pracownika.
este desplazamiento.
To wszystko jest potrzebne, aby delegowanie zostało uznane za właściwe, poprawne.
La normativa, el conductor debe durante todo el viaje, durante todo su una serie de documentos que le debe de proporcionar el empleador.
I tak ustala się w pakiecie mobilności, że pracownik musi mieć przy sobie przez całą trasę całą serię dokumentów, które z kolei musi mu zapewnić i dostarczyć pracodawca. Czy może nam Pani wyszczególnić, o jakie dokumenty chodzi?
Tako je, vozač tijekom sebe tijekom cijelog
Tak, kierowca w trakcie całego transportu musi mieć kopię zaświadczenia o delegowaniu.
bilo papirnatom putnika, zatim dokaz
Musi mieć również potwierdzenie o prowadzeniu transportu, to może być dokument przewozowy i musi ze sobą mieć przez cały czas dane z tachografu, szczególnie symbolu krajów członkowskich, w których kierowca był obecny przy okazji prowadzenia transportu czy też kabotażu.
list ili dokaz koji prijevoz mora imati s sobom pogotovo u prilikom.
Sí, estamos finalizando ya esta charla, pero me gustaría plantearle dos últimas cuestiones.
Powoli zbliżamy się do końca naszej rozmowy, ale jeszcze chciałam poruszyć dwie ostatnie kwestie.
Una de ellas es a estas garantías que estamos comentando
Pierwsza z nich. Wracam do kwestii gwarancji, o których wcześniej mówiliśmy.
a los trabajadores.
Gwarancje, które zostały ujęte w pakiecie mobilności.
En este sentido, que al finalizar un desplazamiento, el empleador tiene que
I tutaj pakiet mobilności ustala, że po powrocie z zdelegowania pracodawca musi przygotować całą serię dokumentów, które poświadczają to, że doszło do delegowania.
una serie de documentos que se ha realizado efectivamente el desplazamiento. Podrías indicar
Czy może nam Pani wymienić te dokumenty? O jakie dokumenty chodzi?
Tako je, znači nakon što vozač završi sa svojom
Tak. E, e, kad, e, jak kierowca skończy e, swój transport, to e, pracodawca przez system I M I musi przekazać dane z tachografu, znowu symbole krajów, w których kierowca był, następnie dokumenty przewozowe, które potwierdzają transport, następnie dokumentację, która dotyczy wynagrodzenia
mora podatke koje teretne listove, teretne listove koji dokumentaciju koja se odnosi na ugovor o radu vozača,
kierowcy, umowę o pracę lub dokument podobny, później harmonogram kierowcy i później wypłacone środki kierowcy.
dokument, raspored vozača.
Pues ahora ya sí, para finalizar, eh, nos ha contado en esta charla una serie de
Dziękuję i na zakończenie
realizada en Croacia.
podała nam Pani dużo danych odnośnie aplikacji dyrektywy w Chorwacji, również omówiła, jakie są wyzwania i problemy napotkane podczas tej, podczas tej, tego wdrażania tego pakietu mobilności. I chciałbym zadać Pani pytanie, jakie propozycje popraw, jakie rekomendacje uważa Pani, że byłyby najważniejsze w celu wdrażania i zapewnienia najlepszego wdrażania tej dyrektywy i spełnienia wszystkich wymogów, tak aby poprawić warunki pracy kierowców i, oraz warunki pracy tych wszystkich przewoźników w sektorze transportu drogowego.
En consecuencia, trabajo y esto mismo la convivencia en carretera.
Pa vratit ću se sada na istraživanje koje smo
Wrócę do badania, które przeprowadziliśmy na początku tego projektu. Poza tym, że okazało się, że pracownicy w większości nie znają swoich praw i nie znają przepisów.
da radi i vidjeli da se
Zauważyliśmy również, że motywacja pracowników to jest głównie wynagrodzenie i więcej.
primarno vrsta više vremena odmora, što je zapravo u skladu sa
I kolejną motyw- kolejnym motywatorem to jest czas odpoczynku.
i Mi smatramo potrebno da kako bi poraslo zadovoljstvo ne samo poslodavaca i radnika, potrebno organizirati
I my uważamy, że żeby poprawić zadowolenie i pracowników, i pracodawców, to należy wprowadzić edukację, szkolenia o przepisach, wyjaśnić, jakie są warunki i lepsze zrozumienie pracowników ze strony pracodawców.
i poslodavcima.
Querida Iva, pues muchas gracias por tus respuestas a las cuestiones que hemos planteado.
Bardzo dziękuję za Twoje wszystkie odpowiedzi.
Convencido que serán de gran utilidad.
Jestem przekonany, że będą one bardzo interesujące i ważne dla każdego pracownika, pracodawcy, partnera społecznego bądź przedstawiciela organu państwowego, który zajrzy do naszego podcastu i jestem pewien, że rozwiąże wiele wątpliwości, które istnieją związane z wdrażaniem pakietu mobilności.
Sin duda servirá algunas de las muchas dudas de movilidad. Esperamos además que se cumpla
Mam również nadzieję, że ten podcast również
sensibilizar profesionales del sector del transporte
posłuży szerzeniu świadomości w sektorze transportu, wśród pracowników i pracodawców, ale też również w całym społeczeństwie na temat potrzeb i problematyki występującej w sektorze transportu drogowego.
sobre el trabajo camioneros en sus
Bardzo dziękuję Ci za współpracę.